Hej, w tym filmie podzielę się z Wami moimi wynikami, wynikami mojej sprzedaży na Allegro właśnie w listopadzie tego roku. Ogólnie mogę powiedzieć, że jestem w sumie zadowolony z tego wyniku. Nie osiągnąłem swojego celu, jaki, jaki sobie założyłem, ale niewiele zabrakło, więc w sumie nie narzekam. Jakie to dokładnie są liczby, to za chwilkę przejdziemy na ekran komputera. I jako że to była sprzedaż w dropshippingu głównie, myślę, że gdzieś około siedemdziesiąt, osiemdziesiąt nawet procent mojej sprzedaży całej to jest dropshipping, więc yy, ostateczny zysk taki na czysto to jest, myślę, że gdzieś w około, około w granicach dziesięć procent z całego tego obrotu. Nie są to wiadomo jakieś niebotyczne sumy, ale ogólnie jak dla mnie ja jestem zadowolony. Ostateczny tak naprawdę zarobek można dopiero pod koniec roku, kiedy księgowa już, kiedy zrobi się remanent i wtedy jest podliczenie całego roku i wtedy można na przestrzeni całego roku powiedzieć, ile da, w danym roku firma zarobiła. Więc, ale myślę, że to będzie około, no tak staram się, żeby to było mniej więcej te, te, te dziesięć procent, yy, tak już na czysto takiego zarobku z obrotu. I oczywiście w związku z tym, że większość zamówień, bo tam około, jak zobaczycie za chwilę, tam jest około chyba piętnaście zamówień dziennie i większość z tych zamówień jest zrobiona w dropshippingu. I ja, mm, i jak na ten, to, ten obrót, to ta ilość zamówień nie jest tak duża, niemniej jednak nawet przy takiej ilości zamówień w dropshippingu jest sporo pracy, bo mm, trzeba te zamówienia poskładać, trzeba ich przypilnować, y, listy przewozowe, czy się wysłały. Nawet miałem raz taką sytuację, że hurtownia wystawiła po dobrej cenie y, produkt, który się po prostu mi wznowił y, i ona, on się bardzo szybko wyprzedał, mi się sprzedało chyba pięć sztuk tego produktu, y, dosłownie jednego popołudnia. Produkt się wyprzedał i następnego dnia, jak zacząłem robić zamówienia, okazało się, że już nie ma tego produktu w hurtowni, więc y, znowu musiałem jak, w jakiś sposób to mm, wszystko naprawić, ale na szczęście udało mi się to tak załatwić, żeby, żeby klientów nie zostawić y, bez niczego, bo myślę, że z tych pięciu zamówień na pewno jakiś negatyw by wpadł, więc lepiej takich y, sytuacji unikać. Tym bardziej teraz w takim gorącym okresie, kiedy to właśnie przed Mikołajem i ludzie chcą te, te swoje prezenty. Niemniej jednak pomimo pewnych takich właśnie sytuacji stresujących, które wiadomo, że się zdarzają, zawsze będą się zdarzać, to ogólnie jestem zadowolony jak na jedną osobę, bo ja to sam wszystko ogarniam. Myślę, że całkiem, całkiem niezły wynik. Tak więc, żeby już nie przedłużać, zapraszam na ekran komputera, pokażę Wam dokładnie, jak to wyglądało.
Znajdujemy się teraz w moim programie do obsługi zamówień w SkyShopie i tutaj jest możliwość przefiltrowania wyników. Wziąłem datę od pierwszego listopada do trzydziestego listopada i tutaj mamy tutaj pokazane, że jest to czterysta szesnaście zamówień, suma sto jeden tysięcy sześćset, z tym, że jest tu część, tak jak widzicie, te na czerwono to są anulowane zamówienia. I anulowanych mamy dwadzieścia cztery i, i łączna ich suma to jest sześć tysięcy. W związku z czym wszystkich zamówień będzie około tam dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Yy, tych, które były zrealizowane. Yy, no i to jest w sumie mój obrót z listopada.
Tak jak mówiłem, no w sumie poszło, było sto tysięcy, to, to był mój cel sto tysięcy, żeby zrobić. W sumie było sto tysięcy, tylko że jeszcze kilka tych anulowanych. Te niebieskie to są jeszcze zamówienia, które muszę sprawdzić. W hurtowni to są skład-, poskładane w hurtowni, te jasne to są poskładane w hurtowni i jeszcze, których jeszcze nie sprawdzam, bo ja każ-, wszystkie zamówienia sprawdzam, y, czy, czy już zostały wysłane na pewno. Te różowe to są jeszcze do zrealizowania przeze mnie, tak? Czyli muszę to, to jeszcze zrealizować. Także tak to mniej więcej u mnie się prezentowało w listopadzie. Wejdźmy sobie jeszcze tutaj na statystyki. Mamy tutaj, e, ilość zamówień. Tutaj na początku nawet było o po trzy, cztery, później około dziesięć, dziesięć, piętnaście wpadało, najwięcej dwadzieścia sześć, tutaj znowu dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć. Jeżeli chodzi o obroty, yy, tutaj mamy dziewięćset, tysiąc, tu nawet cztery tysiące, później znowu spadek i znowu wzrost, nawet do siedmiu, znowu tysiąc, tutaj nawet znowu do siedmiu wpadło, tysiąc pięć. No i tutaj, tutaj mniej więcej jest, y, zależność jest taka, że y, tam powiedzmy jest niedziela, poniedziałek, wtorek, y, to są najlepsze. Nie wiem jaki akurat tutaj było dziewiąty, jedenasty, możemy sprawdzić. Akurat tu było wtorek, środa, czwartek, dziewiąty tutaj najlepsze, ale zazwyczaj właśnie piątek, czyli na przykład tak jak tutaj dwunasty, piątek, sobota to są najgorsze dni. No i później znowu niedziela, poniedziałek, wtorek to są lepsze. I to tak wygląda, dlatego tak to, takie są, takie są różnice tutaj w tych słupkach. No i tak jak tu widzicie pięć, trzy, trzy, cztery. Wyszło średnio zamówień dziennie trzynaście. Suma sprzedaży właśnie no to dziewięćdziesiąt cztery, średnia wartość zamówienia dwieście czterdzieści złotych.
Ok, jeżeli chcesz spotkać się ze mną na żywo, po, pogadać o tym, jak robić ten biznes, to zapisz się na y, takie spotkanie właśnie online, na żywo, w którym opowiem, jak to się robi ten biznes, jak ja to robię, jakie są według mnie najważniejsze rzeczy, które należy robić w tym biznesie, czego unikać, y, jak ja to robię, jak, jak, jak wyglądała w ogóle moja historia przed tym. Będzie też możliwość właśnie zadawania pytań na, na, na żywo. Będziemy mogli sobie porozmawiać o tym tak po prostu luźno, więc zapisz się na to spotkanie na żywo online. Link będzie pod tym filmem. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw lajka, subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami, kliknij dzwoneczek. W tym filmie to by było na tyle. Dzięki, że go obejrzałeś. Widzimy się w następnym. Cześć.